Witam w moim tunelu. Pomidor Brutus. Pierwszy rok uprawiam w tym sezonie. Od samego początku jakieś dziwne rzeczy się działy, tak zwane staśmienie. Mamy cztery łodygi. Ja je poobrywałem po prostu, chciałem puścić biednego pęda. Tu się to znowu rozkrzaczyło. Jak i inne krzaki pomidorów po prostu dopadły go takie choróbska. Opryskiwałem to czymś, nie pamiętam nazwy, ale już byłem zmuszony użyć chemii po prostu. No ale to nic nie dało po prostu. Podejrzewam, że to jakaś grzybowa choroba. Nie wiem. Próbowałem coś znaleźć w sieci, stosowałem różne opryski po prostu. Nic to nie pomaga, także ten sezon pomidorowy jest po prostu najgorszy sezonem, który po prostu miałem. Większość pomidorów już po prostu poogławiałem. Na przykład ten już dorósł do pewnej wysokości i po prostu ten to tylko trzy, trzy owoce, obok też liście. To to chyba mszyce. Mszyce. Także jest, jest źle po prostu. W tym roku jest źle z pomidorami. Nie było mnie też trochę w tunelu i po prostu cuda. Sąsiad mi tylko doglądał, podlewał. Dzwonił czasem do mnie, mówił, że coś, jakieś kwiatki odpadają, no ale to mówię, nie wiedziałem, że aż tak o, ruszyłem kwiatki, ale tym liściem, a to proszę. Mszyca, trzeba będzie pryskać, gnojówkę trzeba będzie rozrobić. O, no to latają tylko te, ta zaraza, trzeba będzie to pryskać. Zaraz się biorę za pryskanie po prostu. No i nie wiem, pH ziemi też może mieć wpływ na to, że po prostu w tym sezonie tak kiepsko to wszystko. Odpadanie kwiatów zaczęło się od tego, od tego pomidora. U niego pierwszego po prostu te kwiaty zaczęły schnąć. Gdzie nie ruszysz, to te białe muszki latają. Zaczęło schnąć po prostu. O, chyba dopiero to jest grzybowa choroba jakaś. To albo nasiona może były jakieś zarażone, albo po prostu ta ziemia, która w tunelu już po prostu ta ziemia w tunelu już może już jest jakaś zarażona, trzeba by coś pomyśleć o odkażaniu jej, czy coś takiego. Jak ktoś robił coś takiego, to niech napisze mi w komentarzu, jak się po prostu odkaża taką ziemię.
Czy, czy tu opryskać ją, nie wiem, posypać czymś. P H muszę zbadać. To niektóre pomidory są dojrzałe, ładne. Już dużo pozrywałem, tylko nie miałem po prostu ka- kamery z sobą i po prostu nie nagrałem wam, ale, no ale niektóre to są tragedie. To oglądałem film Zielonego, pana Zielone Pogotowie, to jest normalne, że on nie, do, nie dojrzewa do końca. To jest odmiana po prostu, to jest bawole serce pomidor i to jest ponoć normalne. Się obawiałem, że czegoś brakuje. Pryskane było wapnem przeciwko właśnie tym. To była nie sucha zgnilizna, szara pleśń chyba. Gdzieś tak wyczytałem, ale nic nie pomogło. Tu ten czarny słoń tak samo. On, on zawsze był taki. Z niego zerwałem dużego pomidora. Jeszcze coś wisi, dojrzewa. No ale powiem szczerze, że lepiej pomidory mi rosną w gruncie niż w tunelu. Tu mam kilka, no burz, bo nie było mnie. Tu mam kilka pomidorów po prostu. Dwa. Ogłowiony już. Tutaj też bawole serce. Tutaj lepiej to rośnie niż w tunelu. Coś musi być w tym tunelu. I trzeba będzie się tym po sezonie zająć po prostu. Bo to jest tragedia, co w tym sezonie się po prostu dzieje z tymi pomidorami moimi. I to jest tak samo w doniczce mi też szara pleśń dopadła, pomidory musiałem ogłowić. Ten rok po prostu te upały, jak nie upały, to deszcze. Dwutygodniowe deszcze, upały. I to po prostu nie sprzyja tak, jak potrzeba. Dziękuję i pozdrawiam.